Czasami przypadki naprawy są dosyć skomplikowane. Tu mamy DQ200 sterownik. Oczywiście ten sterownik już się nie nadaje do niczego, bo go nie chcemy naprawiać, natomiast jest świetną bazą, można powiedzieć, jako dawca, więc pewne elementy z niego wylutujemy i na pewno się przydadzą do naprawy innych sterowników. Ale właśnie, jeżeli chcesz naprawiać takie rzeczy, jak my naprawiamy, to ja Cię zapraszam do Amsterdamu na targi Rematec 8-10 kwietnia. Jak zaczynałem swoją przygodę z automatycznymi skrzyniami biegów naście lat temu, to były jedne z pierwszych targów, na które pojechałem, na które zobaczyłem, że tak wiele firm sprzedaje części, szkoli, robi różne rzeczy związane z automatycznymi skrzyniami i nawiązałem mnóstwo kontaktów tam, więc chcecie się spotkać z nami, z wieloma innymi wystawcami z Polski, ze świata, to musicie tam być koniecznie, zajrzyjcie. 8-10 kwietnia, serdecznie zapraszam, przyjdźcie, zbijcie piątkę, napijcie się z nami kawy. Pozdrawiam.